Noż w dupę, Czesio! Widziałeś w tym kiblu to, co ja?
Czesio widział korka.
Co? Ten parch z ryja mleczarki? Co to, był kosmitą i chciał wszystkich zahipnotyzować, wciskając im mleko?
Ja pierdaczę, co on tu znowu chce?
Jak to co, mądziole? Będzie się mścić! Jak zły mag Harkus Felugus z Magicznych Wojowników. To przez niego facet tak odwaliło.
Alrightuwa! Potrzebny nam plan! Musimy wyrwać tego korka!
Ale, ale... Czesio by chciał korka włożyć do żaby, a nie wyrywać.
Wiem! Korek jest parchem, więc trzeba go wyssać.
Wyssać? Konieczko, czyś ty w kobzarysia zdepilał?
Posłuchaj, weźmiemy mrówkojada i posypiemy facetkę mrówkami. To on je wtedy wessie razem z korkiem.
Tak! Mrówkozjad! A potem zatkamy żabę.
W kaczy zwis, ten mrówkojad się może udać.
To ty, Czesio, zorganizuj mrówki, Anusiak drabinę, ja latarkę, a maślana mrówkojada. Dzisiaj wieczorem zapiździalamy do facetki.
Aleluja! Aleluja! <laughs> Mrówkówki, mrówkówki. Dzień dobry! Chłopacy, chłopacy, mam mrówkówki!
No ja tego, ten, ten... Nie mam mrówkojada. Szukaliśmy ze starym po całym mieście, ale nigdzie go nie było. A do Niemiec nie miał czasu jechać. Za to mam to!
Zajebioza.
Kurna, to zmiana planu, chłopacy. Użyjemy mrówek jako elementu dysracyjnego.
Konieczko, a w papę nie chcesz? Sam jesteś element. Element to u mnie przed monopolem siedzi.
Po prostu wrzucimy mrówki frał pod kołdrę i jak się zerwie, to wyssiemy korek odkurzaczem.
Dobra, wygrzmacamy, bo zimno tu jak w dupie morsa.
Dzień dobry.
Co ty tu robisz, mandziole?
Czesio zbiera paprochy.
Wynocha z mojego domu, zakalo! Jutro cię widzę z rodzicami w szkole, antychryście ty! Won! Co to za wychowanie? Bójcież się Boga! Jak tak dalej pójdzie, to Czesio zacznie sprzątać na ulicy albo co gorsza na dworcu!
No, gówniarz dostanie za swoje, nie ma się co martwić.
Tak, załatwimy to jak za dawnych czasów. Pięćdziesiąt razów nahajką po plecach i przeciągnąć koniem trzy razy wokół szkoły, to się nauczy.
Obawiam się, że na takie szatańskie tumaństwo już nic nie pomoże, ale spróbować można. Do widzenia! Wyciągamy karteczki i podpisujemy. Zaczynamy klasówkę. Tylko pamiętajcie, żadnego ściągania albo z miejsca pala!
Chłopacy, mamy przerąbane.
Ja pierdziu! Trzeba coś wymyślić.
Czesio ma bzykuszkę.
Dobrze, że przygotowałem sobie tę ściągę w długopisie.
Proszę pani! A Czesiowi coś się stało!
Czesio Gangreno, znowu się wydurniasz! Marsz do higienistki i migiem wracaj!
Co się tam dzieje? Karolinka, dziecko, nic ci nie jest! Przestań się wygłupiać i wracaj do pracy! Bez dyskusji!
Pająk!
Na litości wszystkich świętych! Angelika, co się tam dzieje?
Tam był spider, proszę pani! Taki big!
Spokojnie, Angelika, wracaj do pisania. Jezusie Nazareński, co to za diabeł? Won stąd, won!
Przepani, a pedałka to ściąga.
Niemożliwy! Angelika, co się tam dzieje?
Nic, prze pani, to jest not mine.
Moje dziecko, zawiodłam się na tobie! Za karę dostaniesz minusa i bez dyskusji!